Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak zaprogramować napęd firmy NICE model Robus sześćset. Zapraszam. Przed rozpoczęciem programowania należy zwrócić uwagę, czy wszystkie przewody są prawidłowo podłączone. W tym miejscu podłączamy zasilanie, używając kabla trzy razy półtora. Do zworki bus podłączamy fotokomórki, używając kabla dwa razy zero pięć. Ja tutaj dodatkowo mam jeszcze podłączone otwieranie kluczykowe pod zworkę S B S, a także lampę błyskową pod zworkę flash. I również używamy kabli dwa razy zero pięć. Dioda L jeden i L dwa nam mryga, co sygnalizuje nam, że napęd jest, e, niezaprogramowany, ma ustawienia fabryczne. Rozpoczynamy od kliknięcia przycisku Open, a także Stop przez około trzy sekundy. Dzięki temu nasz napęd rozpozna wszystkie elementy, które są do niego podłączone. Diody zaczynają nam szybko mrygać. I jak widać, w tej chwili mryga nam dioda L trzy, L cztery, czyli wszystkie elementy, które są do niego podłączone, zostały rozpoznane. No i w tym momencie możemy pójść krok dalej, czyli klikamy przycisk Stop, a także Close przez około trzy sekundy. I w tym momencie napęd rozpoznaje długość skrzydła. I w tym momencie mamy ukończony proces programowania napędu. E, w-, powinna nam się zaświecić dioda stop. E, no i sprawdźmy, czy wszystko przebiegło pomyślnie. I jak widać, napęd jest prawidłowo zaprogramowany. Życzę Wam powodzenia. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.